W domach na całym świecie dzieje się cicha epidemia i prawdopodobnie dzieje się to również w Twoim domu. Nazywa się kompulsywne gromadzenie ukryte pod płaszczykiem normalnej konsumpcji. I zanim podniesiesz rękę i powiesz, że to cię nie dotyczy, opowiem ci coś, czego nigdy wcześniej nie opowiadałam. Kiedy byłam młodsza, kupowałam bez przerwy. Myślałam, że każdy zakup przybliża mnie do osoby, którą chcę być. Miałam 7 kompletów pościeli na jedno łóżko. 7. Używałam 2 i przechowywałam 5, jakby to była inwestycja. Miałam nieotwarte perfumy, ubrania z metkami, przybory kuchenne, do których nawet nie znałam zastosowania. Pewnego dnia musiałam uporządkować szafę i zajęło mi to 6 godzin. 6 godzin na odkrycie, że przechowuję rzeczy, których nawet nie lubię. I wiesz, co było najgorsze? Wstydziłam się. Wstydziłam się, że wydałam na to pieniądze. Wstydziłam się, że tego nie używam. Wstydziłam się, że nie mam odwagi tego wyrzucić. Tamten dzień wszystko zmienił, bo zdałam sobie sprawę, że nie gromadziłam przedmiotów. Gromadziłam poczucie winy. Nauka potwierdza to, co odczułam na własnej skórze. Badania pokazują, że niezorganizowane otoczenie zwiększa poziom kortyzolu, hormonu stresu w sposób mierzalny i trwały. To nie przesada, to neuronauka. Matki żyjące w chaotycznych domach utrzymują podwyższony poziom kortyzolu przez cały dzień, porównywalny do osób w sytuacjach przewlekłego bólu lub przemocy domowej. Twój bałagan w domu dosłownie cię zatruwa własnymi hormonami. A najgorsze? Płacisz za to. Płacisz za zakup, płacisz za przechowywanie, płacisz za sprzątanie, płacisz swoją energią mentalną za każdym razem, gdy patrzysz na ten stos rzeczy i myślisz, kiedyś muszę to uporządkować. KTO organizuje, wygrywa dyskretnie. Jeśli otwieranie szafy w twoim domu to sport ekstremalny i musisz przytrzymywać drzwi nogą, gdy wkładasz coś jeszcze do środka, może musisz to usłyszeć. Nie chodzi o to, że jesteś niezorganizowana. Chodzi o to, że żyjesz na cmentarzu dobrych intencji zamaskowanym jako dom. Wiesz, czego nikt ci nie mówi? Przeciętny polski dom gromadzi dziesiątki tysięcy przedmiotów. Dziesiątki tysięcy przedmiotów. Od spinaczy do desek do prasowania. I zanim powiesz, że to nie o tobie, pomyśl, 8 na 10 osób kupuje przedmioty, których rzadko używa. Gdybyś miała się dzisiaj przeprowadzać, potrzebowałabyś ponad 40 kartonów. A 12% tych kartonów? Nawet byś ich potem nie otworzyła. Zostałyby zapomniane w piwnicy, jak nieme świadectwa twojego zagubionego związku z konsumpcją. Oto prawda, która tnie jak nóż. Różnica między domem, który emanuje elegancją, a twoim nie tkwi w wielkości konta bankowego. Tkwi w tym, co wybierasz zatrzymać w środku. Bo w świecie ludzi, którzy naprawdę rozumieją styl, istnieje tajny kod. Szeptany język, który oddziela osoby mające klasę od osób mających tylko rzeczy. A pierwsza zasada? Pieniądze mówią. Bogactwo szepcze. Ale istnieje powód, dla którego trend quiet luxury, cichego luksusu, eksplodował w 2023 I nadal jest silny w 2025. Bo po latach krzykliwych logo i ostentacji w mediach społecznościowych, osoby, które naprawdę rozumieją klasę, odkryły coś. Prawdziwy luksus to nie posiadanie więcej, to potrzebowanie mniej. I to nie jest tania filozofia. To architektura na najwyższym poziomie. Mies van der Rohe, jeden z najbardziej wpływowych architektów XX wieku, ukuł zdanie mniej znaczy więcej, bo rozumiał coś fundamentalnego. Pusta przestrzeń to nie nieobecność, to obecność. To luksus w najczystszej postaci. Tadao Ando, japoński mistrz minimalistycznej architektury, projektuje domy, gdzie goły beton i naturalne światło tworzą katedry ciszy. Nie dlatego, że nie ma pieniędzy na dekoracje, bo rozumie, że prawdziwy luksus tkwi w pustej przestrzeni, nie w nadmiarze. Pomyśl o domach, które zdobywają międzynarodowe nagrody architektoniczne, o projektach, które pojawiają się w najbardziej prestiżowych magazynach designu na świecie. Co mają wspólnego? Oddychają, mają negatywną przestrzeń, mają to, co architekci nazywają ciszą wizualną. Bo kiedy patrzysz na pomieszczenie bez nadmiaru, twój mózg odpoczywa. Badania w neuroarchitekturze pokazują, że otoczenie z mniejszą liczbą bodźców wzrokowych redukuje lęk nawet o 30%. 30% tylko dlatego, że przestałaś przeciążać swoje oczy. I tu pojawia się koncepcja, która zmieniła moje życie i zmieni twoje. Dom to twoja niewidzialna wizytówka. Kiedy twój dom się zmienia, twoja postawa się zmienia. Kobieta, która kontroluje własny dom, kontroluje własne życie. Jeśli jeszcze nie zapisałaś się na kanał Minimalistyczny Dom, zrób to teraz i aktywuj dzwonek. Bo tu nie chodzi tylko o organizowanie szuflad. Chodzi o naukę języka Quiet Luxury. Tego, który sprawia, że inne kobiety patrzą na ciebie i myślą, ona wie coś, czego ja nie wiem. I będziesz dwa kroki przed kobietami, które wciąż wierzą, że wyrafinowanie mierzy się metrami kwadratowymi zgromadzonych gratów. Oto waluta społeczna, którą będziesz mogła użyć przy kawie z przyjaciółkami. Elegancja zaczyna się w szufladzie, nie na wystawie. Kto organizuje, wygrywa dyskretnie. Quiet Luxury to kiedy twój dom oddycha zanim ty. I tu pojawia się koncepcja, która zmieni twój związek z domem. To, co istotne, nie jest mało, to jest wystarczająco. Kiedy Japonka Marie Kondo wypuściła swoją metodę organizacji lata temu, nie sprzedawała radykalnego minimalizmu. Sprzedawała coś znacznie cenniejszego. Jasność. Metoda KonMari, która stała się światową sensacją i przekształciła się w serial na Netflix, ma prostą, ale rewolucyjną przesłankę. Weź każdy przedmiot z twojego domu, jeden po drugim i zapytaj, czy to sprawia mi radość? Proste? Tak. Łatwe? Wcale nie. Bo to pytanie zmusza cię do skonfrontowania z niewygodną prawdą. Większość rzeczy, które posiadasz, nie przynosi ci nic poza ciężarem. Ale tu jest fakt, który wysadzi ci głowę. W 1950 przeciętny amerykański dom miał mniej niż 1000 stóp kwadratowych, a rodziny posiadały około 1/3 przedmiotów, które mamy dzisiaj. Mniej niż 1/3. Dzisiaj?
Domy potroiły się na rozmiarze, ale wciąż musimy wynajmować dodatkową przestrzeń. Przemysł magazynowania w Stanach Zjednoczonych jest większy niż przemysł kinowy. Większy. Przeczytaj ponownie. Jest więcej przestrzeni poświęconej przechowywaniu gratów niż na rozrywkę. To nie jest postęp, to epidemia. Opowiem ci prawdziwą historię. Moja przyjaciółka, nazwijmy ją Kasia, mieszkała w pięknym mieszkaniu, dobrze zlokalizowanym, udekorowanym drogimi rzeczami. Wydawała fortuny w sklepach z dekoracjami. Miała 3 komplety zastawy, 7 kompletów pościeli, 15 nieotwartych perfum. Pewnego dnia musiała zrobić remont i musiała wszystko spakować. Wiesz, ile kartonów potrzebowała? 63. 63 kartony. Sama nie mogła w to uwierzyć. A co najciekawsze, kiedy remont się skończył, rozpakowała tylko 22. Pozostałe 41 zostały w garażu przez miesiące, aż w końcu przyznała, że nie potrzebuje niczego z tego. Ale tu jest pętla konfliktu, która niszczy życie milionów kobiet. Kupujesz organizery, żeby rozwiązać bałagan, ale organizery stają się magazynem. I kupujesz więcej organizerów, aż zdasz sobie sprawę, że problem nigdy nie był brakiem miejsca. Był nadmiar rzeczy. Kasia kupiła nowe półki, ale półki się zapełniły, więc wynajęła magazyn, który też się zapełnił. Aż pewnego dnia spojrzała na miesięczny rachunek $150 tylko za przechowywanie rzeczy, których nie używała i pomyślała, dosłownie płacę, żeby nie podjąć decyzji. Wiesz, co Kasia odkryła? Że używała zakupów, żeby wypełnić pustkę, która nie miała nic wspólnego z brakiem rzeczy. Miała pełną szafę i puste życie. Dzisiaj, 3 lata później, mieszka w mniejszym, jaśniejszym mieszkaniu, z 1/3 przedmiotów, które miała wcześniej. I jest najszczęśliwszą osobą, jaką znam. Bo zrozumiała coś fundamentalnego. Dom pełen nadmiaru to znak umysłu pełnego chaosu. To nie poezja, to fakt. Kiedy rozglądasz się wokół i widzisz stosy, zatłoczone szuflady, przepełnione szafy, twój mózg interpretuje to jako niedokończone zadania, jako nierozwiązane problemy, jako ciężar. Dosłownie. I badania to potwierdzają. Organizacja może zmniejszyć stres nawet o 20%. 20% mniej kortyzolu krążącego po twoim ciele tylko dlatego, że pozbył się gratów. A teraz zaczyna się zabawna część. Zamienię twoją podróż w organizację w grę. Bo nie tylko porządkujesz, awansujesz na poziom. Stajesz się strategiem własnej przestrzeni. Więc oto poziomy. Poziom pierwszy. Oswajaczka szuflady. Możesz otworzyć każdą szufladę w domu bez strachu. Bez potrzeby chowania czegokolwiek, gdy ktoś przychodzi. Poziom drugi. Kuratorka garderoby. Wiesz dokładnie, co masz. Nie kupujesz niczego powtórnego. A każda rzecz, którą nosisz, sprawia, że czujesz się sobą. Poziom trzeci. Strażniczka Quiet Luxury. Twój dom teraz mówi szeptem. Każdy przedmiot ma cel. Każda przestrzeń oddycha. Poziom czwarty. Mistrzyni pustej przestrzeni. Dotarłaś na szczyt. Twój dom jest sanktuarium, a ludzie to czują, gdy wchodzą. Nie mogą wyjaśnić co, ale wiedzą, że coś tam jest inne. Spokojniejsze, bardziej eleganckie, bardziej ty. I wiesz, co jest najlepsze?
Jesteś oficjalnie dwa kroki przed kobietami, które wciąż wierzą, że organizowanie to tylko składanie ręczników podczas oglądania seriali w niedzielę. I tu pojawia się rzeczywistość, o której nikt nie mówi. Polska kuchnia stała się cmentarzem opakowań z zakupów online. Serio. Stała się muzeum impulsywnych zakupów robionych o 2:00 nad ranem. A szuflada z bałaganem? Ta, którą każda polska rodzina ma i którą przysięgasz, że pewnego dnia uporządkujesz? Stała się prawie dziedzictwem kulturowym, prawie folklorem. Wszyscy ją mają. Nikt nie wie, co z nią zrobić. Elegancka kobieta nie cierpi, żeby znaleźć nożyczki. Ona wie, gdzie one mieszkają. Ale spokojnie, bo minimalizm nie polega na życiu w pokoju mnicha z materacem na podłodze i trzema częściami garderoby. To coś innego i szczerze nikt tego nie potrzebuje. Prawdziwy minimalizm, ten, który oddziela eleganckie osoby od zdesperowanych, by pokazać status, dotyczy świadomych wyborów. Większość żyje gasząc domowe pożary. Ty będziesz żyć w trybie stratega. Podczas gdy inne chowają bałagan przed wizytą, twój dom będzie zawsze gotowy. Nie dlatego, że jesteś idealna, bo jesteś inteligentna. Pomyśl o domach renomowanych architektów, o projektach, które zdobywają międzynarodowe nagrody. Co mają wspólnego? Pustą przestrzeń. Nie dlatego, że nie mają pieniędzy, żeby wypełnić, ale dlatego, że rozumieją, że pustka to luksus, że cisza wizualna to odpoczynek, że mniej jest nieskończenie bardziej eleganckie niż ten pokój wypchany bibelotami i zbyt wieloma poduszkami. I to prowadzi nas do niewygodnej prawdy o konsumpcji. Polska generuje miliony ton śmieci rocznie, bo kupujemy za dużo, używamy za mało i wyrzucamy bez myślenia. I zanim pomyślisz, że to cię nie dotyczy, zapytaj siebie, gdzie są ubrania, których przestałaś używać w zeszłym roku? A elektronika, która została zastąpiona? A zabawki, książki, przybory? Prawda jest taka, że żyjemy w zbiorowej iluzji, gdzie konsumowanie stało się synonimem dobrego życia. Ale osoby, które naprawdę żyją dobrze, te, które mają prawdziwe bogactwo, tego, które nie musi być udowadniane, żyją inaczej. Nie wypełniają domu rzeczami. Wybierają kilka dobrych rzeczy. I jest ogromna różnica między tymi dwoma podejściami. Ruch Quiet Luxury nie narodził się przypadkowo. Pojawił się ponownie w 2023, po wielkiej recesji 2008 roku i wrócił z pełną siłą. Bo w czasach niepewności ekonomicznej ostentacja przestaje być elegancka i staje się krępująca. A osoby z klasą zawsze to wiedziały. Nie noszą krzykliwych logo. Nie muszą. Jakość mówi sama za siebie. Prawdziwy status buduje się w ciszy. Eleganckie jest wydać mniej, ale wybrać lepiej. Więc jak przekształcasz swój dom w przestrzeń prawdziwego, cichego bogactwa? Po pierwsze, musisz zrozumieć, że pozbywanie się to nie tracenie. To zyskiwanie przestrzeni, jasności i spokoju. Ale jest właściwa kolejność robienia tego. Metoda KonMari uczy organizowania według kategorii, nie według pomieszczeń. Bo masz ubrania rozproszone po całym domu, książki w różnych kątach, dokumenty w różnych szufladach. Musisz zobaczyć wszystko razem, żeby zrozumieć prawdziwą skalę problemu. Zacznij od ubrań. Wyciągnij wszystkie, absolutnie wszystkie ubrania z domu i połóż je na stos. Tak, wszystkie.
Włącznie z tymi z tyłu szafy, o których nawet nie pamiętasz, że istnieją. Tamtą kurtkę, którą kupiłaś, myśląc, że schudniesz. Sukienkę, którą założyłaś raz na wesele w 2017. Dżinsy, które nie pasują od 2012, ale trzymasz, bo pewnego dnia wrócisz do tego rozmiaru. Teraz spójrz na tę górę i odpowiedz szczerze. Naprawdę potrzebujesz tego wszystkiego? Przeciętna osoba używa 20% garderoby 80% czasu. Reszta? To tylko drogie graty zajmujące miejsce. To cmentarz twoich dobrych intencji. To muzeum wersji ciebie, które nigdy nie istniały. Weź każdą część ubrania w rękę. Nie tylko patrz. Weź. Poczuj materiał. Zapytaj, czy ta odzież sprawia, że czujesz się dobrze. Czy sprawia, że czujesz się sobą. Jeśli odpowiedź brzmi nie, podziękuj, że kiedyś służyła i puść. Przekaż, sprzedaj, recykluj, ale usuń z twojego życia. I tu jest sekret, który oddziela eleganckie kobiety od zdesperowanych trendami. Odzież wysokiej jakości, nawet jeśli jest jej mało, zawsze wygrywa z ilością niskiej jakości. Zawsze. Dobrze skrojone spodnie, z dobrego materiału, są warte więcej niż 20 par ze szybkiej mody, bo będziesz używać tych spodni latami. Będziesz się czuć dobrze za każdym razem, gdy je założysz. Będziesz mieć pewność, że wyglądasz nienagannie. Po ubraniach przychodzą książki. I tu uderza hipokryzja. Bo wszyscy uwielbiają mieć pełny regał. Wygląda kulturalnie, prawda? Wygląda intelektualnie. Ale bądźmy szczere. Ile z tych książek naprawdę przeczytałaś? Ile przeczytasz ponownie? Posiadanie książek, których nie czytasz, nie czyni cię inteligentną. Czyni cię kolekcjonerką martwego ciężaru. Zachowaj te, które cię oznaczyły, do których zawsze wracasz, które cię reprezentują. Reszta? Przekaż do bibliotek, antykwariatów, instytutów. Pozwól, by zrobiły różnicę w czyimś życiu. Papiery i dokumenty to osobna kategoria. Reguła tutaj jest prosta. Jeśli to nie jest istotne, wyrzuć. Zachowaj umowy, akty, dokumenty prawne. Reszta? Te rachunki za prąd sprzed 3 lat? Ulotki z pizzerii? Wizytówki ludzi, których nawet nie pamiętasz, kim są? Ten stos papieru, który zachowałaś, bo pewnego dnia będziesz potrzebować? To wszystko staje się ciężarem mentalnym, a tego nie potrzebujesz. Komono to japońskie słowo na małe przedmioty. Przybory kuchenne, makijaż, środki czystości, elektronika. To kategoria, która ujawnia, kim naprawdę jesteś, bo tu mieszka prawda. Masz 3 szczotki do włosów, ale używasz jednej. 5 garnków, ale gotujesz zawsze w tych samych dwóch. 10 pomadek, które wyschły, bo używasz tylko 3 kolorów. 12 długopisów, które nie działają, przechowywanych w szufladzie na wszelki wypadek. To gromadzenie bez celu. A gromadzenie bez celu to marnotrawstwo pieniędzy, przestrzeni i energii. Bogactwo. To nie posiadać 3 sztuki każdej rzeczy. To mieć jedną o jakości, która wytrzyma 20 lat. Zorganizowana kuchnia w stylu minimalistycznym nie ma 50 przyborów wiszących jak sklep z narzędziami. Ma niezbędne, dobrej jakości, dobrze przechowywane.
Bo kuchnie z magazynów, te wszystkie wyposażone i nigdy nie używane, robią wrażenie na gościach, ale do niczego się nie przydają. Prawdziwa kuchnia jest funkcjonalna, jest czysta, jest wydajna. To ta, gdzie nie musisz otwierać 5 szuflad, żeby znaleźć otwieracz do puszek. I wreszcie przedmioty sentymentalne. To najtrudniejsza kategoria, bo dotyka emocji. Stare zdjęcia, prezenty, które dostałyśmy, listy, pamiątki z podróży. Marie Kondo sugeruje zostawienie tej kategorii na koniec, bo kiedy do niej dochodzisz, jesteś już wytrenowana w wybieraniu tego, co naprawdę ma znaczenie. Nie chodzi o wyrzucenie twoich wspomnień. Chodzi o zrozumienie, że pamięć nie mieszka w przedmiocie. Mieszka w tobie. Nie musisz przechowywać wszystkich kartek, które otrzymałaś, żeby pamiętać, że byłaś kochana. Nie potrzebujesz pudeł z nieostryłymi zdjęciami, żeby wiedzieć, że żyłaś. Wybierz te rzeczy, które naprawdę cię poruszają. Te, które kiedy patrzysz, czujesz coś dobrego. Reszta? Zrób zdjęcie, jeśli chcesz i puść. Ale organizowanie to nie tylko pozbywanie się. To też tworzenie właściwego miejsca dla każdej rzeczy. I tu pojawia się prawda, której niewiele osób rozumie. Im łatwiej jest schować coś, tym łatwiej będzie utrzymać organizację. Wiesz, dlaczego twój dom ciągle jest w bałaganie? Bo nie masz systemu. Masz losowe miejsca, gdzie rzeczy się gromadzą. Masz to krzesło, które stało się wieszakiem. Ten stół, który stał się magazynem. Ten kąt, który stał się limbem zagubionych przedmiotów. Twórz jasne kategorie. Szuflady z przegródkami. Ładne pudełka organizacyjne. Nie te z przezroczystego plastiku, które wyglądają jak magazyn supermarketu. Używaj naturalnych materiałów, neutralnych kolorów, czystych linii, bo organizacja to też estetyka. A dobrze zorganizowana szuflada sprawia ci przyjemność za każdym razem, gdy ją otwierasz. To nie fanaberia. To szacunek dla samej siebie i dla twojego domu. Złota zasada brzmi: jeśli potrzebujesz więcej niż 5 sekund, żeby coś schować, nie schowasz tego. Więc uprość. Ubrania złożone pionowo, jak uczy Marie Kondo, zajmują mniej miejsca i widzisz wszystko naraz. Talerze ułożone od największego do najmniejszego. Książki według wysokości lub koloru, nieważne o ile ma to dla ciebie sens. Quiet luxury to kiedy twój dom oddycha zanim ty. I porozmawiajmy o słoniu w pokoju. Strach przed potrzebowaniem w przyszłości. Ach, ale co jeśli będę potrzebować? A jeśli będę chciała użyć? A jeśli będzie specjalna okazja? Wiesz, ile razy to się dzieje? Prawie nigdy. Bo prawda jest taka, że przywiązujesz się do możliwości, nie do rzeczywistości. A tymczasem ten przedmiot zajmuje przestrzeń fizyczną i mentalną. Przypomina ci za każdym razem, gdy patrzysz o kolejnej decyzji, której nie podjęłaś. Istnieje prosty test. Jeśli nie używałaś w ostatnich 6 miesiącach i nie masz konkretnego planu użycia w następnych 6, nie potrzebujesz. Wyjątki?
Odzież sezonowa, specjalistyczny sprzęt, którego używasz co roku, drogie rzeczy, które warto przechowywać. Reszta? To wymówka, żeby się nie odczepić. To strach przebrany za ostrożność. I tu jest brutalna różnica między osobą, która żyje w trybie domowego przetrwania, a tą, która żyje w trybie stratega. Większość przechowuje na wszelki wypadek. Ty będziesz przechowywać z zamiarem. Większość boi się, że będzie potrzebować. Ty będziesz mieć pewność, co masz. Większość żyje szukając rzeczy. Ty będziesz wiedzieć, gdzie wszystko jest. Ale minimalizm wykracza daleko poza fizyczną organizację. To filozofia życia. To zrozumienie, że twoja wartość nie tkwi w tym, co masz. Tkwi w tym, kim jesteś. To odwaga, by powiedzieć nie nieokiełznanej konsumpcji, presji społecznej, potrzebie robienia wrażenia na ludziach, którzy ci się nawet nie podobają, rzeczami, których nawet nie potrzebujesz. Kiedy upraszczasz swój dom, upraszczasz swoje życie. Nagle sprzątanie nie zajmuje godzin, bo nie masz 1000 przedmiotów do przestawienia. Nagle znajdujesz wszystko szybko, bo każda rzecz ma swoje miejsce. Nagle zauważasz, że masz więcej czasu, więcej pieniędzy, więcej energii na to, co naprawdę ma znaczenie. Twój dom to twoja niewidzialna wizytówka. Kiedy twój dom się zmienia, twoja postawa się zmienia. Kobieta, która kontroluje własny dom, kontroluje własne życie. I wiesz co jeszcze? Przestajesz kupować impulsywnie, bo teraz wiesz dokładnie, co masz, wiesz, czego używasz, wiesz, czego potrzebujesz, a przede wszystkim wiesz, czego nie potrzebujesz. Ta świadomość to największy dar, jaki daje ci minimalizm. Przestajesz marnować, zaczynasz inwestować. Inwestować w rzeczy wysokiej jakości, które trwają, w doświadczenia, które wzbogacają, w wolny czas, który nie ma ceny, bo w głębi, w głębi największym bogactwem nie jest pełny dom. To dom, który sprawia, że czujesz się w spokoju, gdy wracasz. Pomyśl o najpiękniejszych domach, które odwiedziłaś. Nie były to te wypchane rzeczami, prawda? Były jasne, przestronne, gdzie każdy przedmiot miał swój cel i miejsce, gdzie oddychałaś lepiej, gdzie czułaś się dobrze. To nie jest przypadek, to inteligentny design, to zastosowany minimalizm, to ciche bogactwo. A ciche bogactwo, ta koncepcja, która stała się światowym trendem w 2023 i pozostaje silna w 2025, nie polega na udawaniu, że nie masz pieniędzy. Polega na niemuszeniu udowadniać, że masz. Polega na wyborze jakości nad ilością, ponadczasowości nad trendem, istoty nad wyglądem. To przeciwieństwo ostentacji, to elegancja w najczystszej postaci. Nadmiar krzyczy. To, co istotne, jest wieczne. Kolory Quiet Luxury są neutralne. Beż, szary, biały, krem, odcienie ziemi. Nie dlatego, że są nudne, ale dlatego, że są wszechstronne, spokojne, wyrafinowane.
To kolory, które nie krzyczą, które nie męczą, które starzeją się dobrze. To kolory, które pozwalają, by to ty, nie twoje posiadłości, byłaś w centrum uwagi. To kolory, których Mies van der Rohe używał w swoich projektach. Kolory, które Tadao Ando wybiera dla swoich kontemplacyjnych przestrzeni. Materiały są naturalne. Drewno, len, bawełna, wełna, kamień, surowy beton. Rzeczy, które istnieją od wieków, które nie wychodzą z mody, bo nigdy nie były w modzie, które są piękne przez to, czym są, nie przez to, co reprezentują. To jest klasa. To jest dobry gust. To oddziela osoby, które rozumieją styl, od tych, które tylko podążają za trendami na Instagramie. I tu jest prawda, która niepokoi. Im więcej musisz pokazywać, że masz, tym mniej masz. Bo osoby naprawdę bogate, te, które pochodzą z rodzin z pieniędzmi od pokoleń, dawno temu nauczyły się, że ostentacja jest wulgarna, że gigantyczne logo są dla niepewnych nowych bogaczy, że prawdziwy luksus jest cichy. Nie potrzebujesz torebki z logo, żeby udowodnić wartość. Potrzebujesz dobrze wykonanej torebki ze skóry wysokiej jakości, która wytrzyma 20 lat. Nie potrzebujesz ubrań z widocznymi metkami. Potrzebujesz ubrań z doskonałym krojem, nienagannym leżeniem, materiałem, który się nie deformuje. To jest inwestycja. Reszta to wydatek. I kiedy stosujesz tę mentalność do swojego domu, wszystko się zmienia. Przestajesz kupować dekoracje, bo są w promocji. Zaczynasz wybierać rzeczy, które naprawdę kochasz, które opowiadają historię, które mają znaczenie. A twój dom przestaje wyglądać jak showroom i zaczyna wyglądać jak dom. Prawdziwy dom nie jest idealny, ale jest intencjonalny. Każdy przedmiot jest tam z jakiegoś powodu. Każda przestrzeń ma funkcję. Nic nie jest przypadkowe. Nic nie jest nadmiarem. Wszystko oddycha. Wszystko ma sens. A kiedy wchodzisz, czujesz to. Czujesz spokój. Czujesz harmonię. Czujesz, że mieszka tam ktoś, kto zna siebie. Bo ostatecznie twój dom jest odbiciem tego, kim jesteś. A jeśli twój dom jest chaotyczny, pełny, zagmatwany, co to mówi o tobie? Nie oceniam. Prowokuję. Bo wszystkie zasługujemy na życie w przestrzeni, która nas karmi, nie wysysa, która nas uspokaja, nie stresuje, która nas reprezentuje, nie zawstydza, gdy ktoś puka do drzwi. Więc jak zacząć tę transformację? Po pierwsze, zobowiązanie. Organizacja to nie wydarzenie, to proces. Nie pomoże spędzenie weekendu na porządkowaniu wszystkiego, jeśli w następnym tygodniu wszystko wraca do normy. Musisz zmienić nawyki, a nawyki wymagają czasu. Ale dobra wiadomość? Każdy poziom, na który wchodzisz, przybliża cię do stania się mistrzynią pustej przestrzeni. Po drugie, wizualizacja. Zanim ruszysz cokolwiek, usiądź i pomyśl, jaki chcę, żeby był mój dom, jakie uczucie chcę mieć, gdy wchodzę, jaki obraz chcę zobaczyć. Stwórz to w swoim umyśle, ze szczegółami, bo kiedy masz jasność co do celu, droga staje się łatwiejsza. Nie tylko organizujesz, budujesz swoje sanktuarium, swój azyl, swoją przestrzeń spokoju i cichego bogactwa. Po trzecie, wykonaj. Wydziel dzień lub kilka i zanurz się w procesie.
Nie rób po trochę, zrób naraz, bo kiedy widzisz kompletną transformację, ona motywuje cię do utrzymania. I tu jest złota rada. Dokumentuj. Zrób zdjęcia przed i po. Będziesz potrzebować tego wizualnego przypomnienia w dni, gdy napadnie cię lenistwo. Spojrzysz i pomyślisz, ja to zrobiłam. Odzyskałam swój dom. Po czwarte, utrzymanie. Stwórz proste zasady. Za każdy nowy przedmiot, który wchodzi, jeden stary wychodzi. Nie kupuj impulsywnie. Czekaj 3 dni przed każdym nieistotnym zakupem. Zawsze pytaj, naprawdę tego potrzebuję, czy tylko chcę? Bo chcieć jest nieskończone, potrzebować jest ograniczone, a kobiety z klasą znają różnicę. I po piąte, wdzięczność. Dziękuj swojemu domowi każdego dnia. Wydaje się głupie, ale nie jest. Kiedy dziękujesz, tworzysz połączenie. A kiedy masz połączenie ze swoją przestrzenią, troszczysz się o nią. Naturalnie, bez wysiłku. Bo rozumiesz, że ta przestrzeń ci służy, chroni cię, przyjmuje cię. Że ta przestrzeń jest odbiciem tego, kim postanowiłaś być. Twój dom to nie magazyn, to sanktuarium. A sanktuaria nie są pełne gratów, są pełne intencji, znaczenia, spokoju. Są miejscami, gdzie możesz być sobą, bez masek, bez pośpiechu, bez hałasu. Są jedynym miejscem na świecie, które naprawdę do ciebie należy i zasługują na twoje najlepsze. Kobieta, która kontroluje własny dom, kontroluje własne życie. Kiedy to zrozumiesz, wszystko się zmienia. Przestajesz gromadzić i zaczynasz leczyć. Przestajesz kupować i zaczynasz wybierać. Przestajesz wypełniać i zaczynasz opróżniać. I w przestrzeni, która się tworzy, dzieje się coś magicznego. Znajdujesz siebie. Bo kiedy zewnętrzne się uspokaja, wewnętrzne może wreszcie oddychać. I wtedy zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie chodziło o posiadanie więcej. Zawsze chodziło o potrzebowanie mniej. O wiedzenie dokładnie, co cię uzupełnia i o odwagę, by odrzucić resztę. O zrozumienie, że bogactwo to nie to, co pokazujesz, to to, czym żyjesz. I że największym luksusem na świecie nie jest pełny dom, to dom w spokoju. Więc jeśli jesteś zmęczona bałaganem, chaosem, uczuciem, nigdy nie mieć wystarczająco, zacznij. Zacznij dzisiaj. Weź jedną szufladę, jedną szafę, jeden kącik i zastosuj. Odrzuć to, co nie służy. Zorganizuj to, co zostaje. Poczuj różnicę. Bo kiedy zobaczysz, jak dobre jest życie z mniej, nigdy więcej nie będziesz chciała wrócić. I nie oszukuj się. To nie chodzi o ekstremalny minimalizm. Chodzi o inteligentny minimalizm. Chodzi o posiadanie wystarczająco, nie minimum. Chodzi o jakość, nie ilość. Chodzi o dobre życie, nie o życie w małości. Chodzi o stworzenie domu, który ci służy, nie który cię zniewala. Domu spokoju i cichego bogactwa, gdzie ty w końcu możesz być. Widziałaś te kobiety, które wchodzą w dowolne miejsce i pomieszczenie zmienia energię? To nie szczęście, to nie genetyka, to postawa, to jasność. To wiedzenie dokładnie, kim jesteś i nie muszenie udowadniać niczego nikomu. I wiesz, gdzie to się zaczyna? W twoim domu, w twojej prywatnej przestrzeni. W miejscu, gdzie nikt nie widzi, ale które kształtuje wszystko, czym jesteś, gdy wychodzisz przez drzwi. Podczas gdy inne kobiety żyją gasząc domowe pożary, Ty będziesz żyć w trybie stratega. Podczas gdy inne chowają bałagan przed wizytą, twój dom będzie zawsze gotowy. Nie dlatego, że jesteś idealna, bo jesteś inteligentna, bo zrozumiałaś, że zorganizowany dom to nie estetyka, to szacunek dla samej siebie. Podobało ci się wideo? Jeśli dotarłaś tutaj i zdałaś sobie sprawę, że twój dom potrzebuje tej transformacji, to jesteś już przed tyloma osobami, które wciąż myślą, że gromadzenie to życie. Zrozumiałaś coś, czego większość nie rozumie, że mniej rzeczy oznacza więcej życia. Zapisz się na kanał Minimalistyczny Dom, zostaw like i aktywuj dzwonek, bo robiąc to, nie tylko pomagasz kanałowi rosnąć, dołączasz do klubu Cichego Bogactwa, stajesz się częścią społeczności kobiet, które rozumieją elegancję, które wiedzą, że klasy nie kupuje się w sklepie, buduje się ją w domu, które zdały sobie sprawę, że prawdziwy luksus to nie to, co pokazujesz, to to, czym żyjesz. I w ten sposób pomożesz innym osobom, tak jak ty, otrzymać dobre informacje takie jak ta. Napisz w komentarzach, czy podobało ci się to, co tu usłyszałaś. Chcę poznać twoją opinię i powiedz mi, na jakim poziomie jesteś teraz? Jesteś jeszcze oswajaczką szuflady, czy już dotarłaś do mistrzyni pustej przestrzeni?